Wow! Zimowe przeceny na www.abrety już są! Wejdź teraz w pierwszą linijkę w opisie i zamów swoje rzeczy Abra Team po promocyjnej cenie. Widzowie, jest spora szansa, że za nagranie tego filmu dostanę bana w Stumble Guys, ale muszę wam coś pokazać. Nasze kochane Stumble Guys słynie z gierki Block Dash, ale każdy doskonale wie, że nie da się samemu odpalić Block Dasha, żeby po prostu się na nim wyskilować. Wybierając dwóch graczy, spoko, nie ma problemu. Klikam Block Dash klasyczny, utwórz, każdy o tym doskonale wie. Włącza nam się mapka, no i gierka się kończy, kiedy jeden gracz odpadnie. W tym wypadku albo ja, albo bot, uwaga, Alan N12. I popatrzcie na to, ups, no niestety, chciałem zasejwować, oczywiście wcale nie, ale mi się nie udało, dlatego właśnie odpadłem. Nie mogę się zrespić, więc pozostaje mi tylko odpalić grę na nowo. Ale dzisiaj przetestujemy nielegalny sposób na to, żeby faktycznie z ziomeczkami móc tak naprawdę w nieskończoność trochę grać na Block Dashu i się wyskielować w każdej rzeczy, której chcecie się nauczyć. I nie, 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 nie mówimy o mapce z trybu kreatywnego. Mówimy o gierce niestandardowej, dlatego pod żadnym pozorem nie wyłączaj tego filmu. Polska, mobilizujemy się, wchodźcie na koniec sklepu i wpisujcie tutaj kod ABRA. Tego kodu używa teraz 21,5 tysiąca osób, więc dołącz do nas, wpisuj kod ABRA. Pozdro, wiadomo. No i dobra, zacznijmy od tego, że faktycznie na trybie kreatywnym mamy mapki, dzięki którym można nauczyć się lepiej grać na Block Dashu. Niektóre z nich to po prostu save'owanie, a inne, tak jak chociażby tutaj, unikanie laserków i innych przeszkód. Ale nie o tym jest ten odcinek. Nie no, serio, na pewno wierzę w to, że jesteś w stanie bardzo wiele się tutaj nauczyć, ale dzisiaj chcę wam pokazać nielegalny sposób. Dlatego opuszczamy tą rundę. LOL. Mega ciekawym jest to, że do dzisiejszego naszego triku będziemy potrzebować jeszcze jednej mapki, która, uwaga, z Block Dashem nie ma kompletnie nic wspólnego. Zaraz oczywiście wszystko przetestujemy, ale najpierw zobaczmy coś, co czysto w teorii powinno działać dużo szybciej i prościej. Czyli wybieramy Block Dash Teams, no bo chcemy grać ze swoimi na przykład znajomymi. Mamy tylko dwie osoby i czy będę w stanie się tutaj odradzać? Przetestujemy to właśnie z wyłączoną tą opcją, a potem z włączoną na dwóch osobach, a potem na większej ilości osób. Popatrzcie, i tak zrobiło się 1 na 4 graczy, czyli w dwie osoby grać się tu nie da. Spoko, w porządku. Zaprosiliśmy tutaj znajomego. Oczywiście wyskakuje powiadomienie, że trzeba dodać boty. Spoko, tworzy się gra, więc czysto na papierze, jeżeli ja przegram, no to Oskar może mnie odrodzić. Brzmi to na pewno bardzo spoko. Problem jest tylko taki, że gramy tutaj z botami, które bardzo szybko odpadają i nie zrespią siebie nawzajem. Zobaczmy, czy aby na pewno. Uwaga, weźmiemy sobie tutaj na przykład przy pomocy właśnie takich kostek, no nie wiem, na przykład tą Prokhorowę możemy, słuchajcie, rozwalić i w tym momencie pytanie, czy bot, no właśnie, uleczy swojego ziomka przy pomocy, słuchajcie, kulki. Jeżeli by tak było, no to fajnie, bo gierka będzie trwała dłużej, ale problem jest taki, że boty Nie przeskoczą żadnej sensownej, słuchajcie, przeszkody. Popatrzcie, jest tutaj kula. Jest tutaj kula i czy bot w ogóle do niej dąży? No ja już znam odpowiedź. Uwaga, popatrzymy, popatrzymy. No sami widzicie, gierka się kończy. Czy bot jakby uleczył swojego, czy nie? Po prostu to trwa mega krótko. Dobra, ale teraz jest nas trzech, czyli jeden ziomek będzie samemu. I to dość połowicznie rozwiązuje nasz problem, bo uwaga, nawet jeżeli bot tutaj odpadnie, to i tak Sakti Inter, który swoją drogą ma chyba z 2 czy 3 tysiące koronek, więc jest mega dobry, on i tak będzie tutaj grał, przeskoczy prawdopodobnie jakieś basicowe przeszkody, a bot oczywiście nie, więc gierka trwa dalej, ale no właśnie, ja mogę sobie teraz na przykład, nie wiem, patrzcie, zginąć, nie? Pójdę sobie zginąć i liczę na to, że Oskar mnie odrodzi przy pomocy kuleczki. Patrzcie, Oskar leci tutaj po kuleczkę, ja właśnie w tym momencie się odrodziłem i wszystko gra, ale problem jest w tym miejscu, że jeżeli nasz ziomek Inter teraz odpadnie, no to nie muszę wam tłumaczyć, że jest po robocie. Dosłownie jest po robocie. Zostaliśmy tutaj sami, co nie? Ja popatrzcie, wchodzę sobie tutaj w kuleczkę i odradzam swojego ziomka. No wszystko gra. Teraz rozwaliłem, słuchajcie, właśnie Sakti Inter i popatrzcie, co się stanie dalej. Czy oni w tym momencie, słuchajcie, to przegrają? Uwaga, uwaga. No właśnie, czyli to dalej nie rozwiązuje naszego problemu. Czy zatem z tą włączoną opcją, wybierając czterech graczy, problem nam się wyjaśnia? No poniekąd tak, ale dzisiaj nie to mieliśmy testować, bo to raczej każdy wie, że w czwórkę se zagrasz teamówki. Ale tak tylko, żeby wytłumaczyć, co nie? Okej, odpalmy to, bo w sumie może nie każdy wiedział, że to tak działa. Ale tak, odpalasz sobie właśnie Block Dash Teams w cztery osoby, oczywiście ty masz ziomka w teamie, twój przeciwnik też ma ziomka w teamie, no i zagracie tak naprawdę, co nie? Jeżeli ty zginiesz, a uwaga, ja w tym momencie właśnie idę sobie zginąć, no to liczę na to, że właśnie ziomal mnie odrodzi. Uwaga, uwaga, jest kuleczka, no i widzicie, to będzie mniej więcej kręciło się w ten sposób. Ale tak jak wspominałem, nie o tym ma być ten odcinek, tylko tak pokazuję, jakby ktoś nie wiedział, to możecie sobie tak grać na luzaku, co nie? Nasz plan, widzowie, będzie teraz dość prosty, używając jednej bardzo ciekawej mapy, na której nie grałem, oj, nie wiem, czy przez ostatni w ogóle rok na niej grałem, jesteśmy w stanie zbagować grę. A przynajmniej czysto na papierze to tak działa, że uwaga, wybieramy dwie rundy dodatkowo. To jest bardzo ciekawe, będziemy musieli przetestować różną liczbę graczy. Najpierw bym spróbował 6 graczy, czy to w ogóle zadziała? Powiem szczerze, nie testowałem tego, ale dobra, wybieramy oczywiście na drugą gierkę, no tego wspomnianego Block Dash Teams. Nie zmieniło się. Dalej mamy 6 graczy, więc póki co wszystko śmiga. Spoko, ale co wybierzemy na pierwsze? To jest mega dobre pytanie, bo powiecie, Abra, jaką gierkę ty nie grałeś przez ostatni rok? No jak sobie tutaj oglądam te gierki, to słuchajcie, raczej we wszystko chociaż tak raz ostatnio grałem, co nie? Tak totalnie szczerze. W coś rzadziej, w coś częściej, ale jest jedna gierka, którą naprawdę mega lubię. I uwaga, jest to Stumble Soccer. Klikam zaakceptuj. Mamy dalej 6 graczy, klikam utwórz. I według tego mitu powinno być tak, że z 6 graczy zostanie trójka. Dlatego zapraszam tutaj znajomych i w teorii będziecie mogli grać, no właśnie, wszyscy w jednym teamie. To by było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. O kurde, mamy nawet czempiona. Mówię, na 6 graczach tego nie testowałem, bo teoretycznie mit jest na 8 graczy, ale zobaczmy właśnie taką wersję. Jeżeli tutaj nic nie zadziała, to lecimy w 8 graczy i niby na Block Dashu będziemy mieli tylko jeden, słuchajcie, team, więc od razu powinno być bosko, pod warunkiem, że uda nam się wygrać. Patrzcie na to, słuchajcie, lecimy. Oczywiście zaczynamy, słuchajcie, z dość grubej rury, nie ma to tamto ten tego. W ogóle popatrzcie na to, ja mam, słuchajcie, złotego szkieleta, co nie? Mam tutaj, słuchajcie, złotego szkieleta, który się kompletnie nie zmienił, jeżeli chodzi o jego kolor. To jest strasznie grube, co nie? Strasznie grube, no bo jesteśmy, jakby popatrzcie, tutaj powinny być właśnie te niebieskie i żółte jakby kolory teamów, ale ich nie ma. Popatrzcie na to, ich nie ma. Mega mocne. Tak czy inaczej, słuchajcie, ja zostałem tutaj trafiony jakimś efektem, przez co, no widzicie, jestem mega tutaj osłabiony. W ogóle to straciliśmy też gola, może to też warto, słuchajcie, zaznaczyć, co nie? Bo to nie jest najlepsza informacja, ale popatrzcie, w tym momencie już mamy 2 do 1, bo w sumie to 2 straciliśmy, co nie? Ale oni też, słuchajcie, sobie tutaj ładnie, pięknie tracą, więc dawaj mi, dawaj, zrobimy tak, okej, teraz słuchajcie, o, to było akurat przetłuściutkie, co teraz zrobiliśmy, słuchajcie. To było mega dobre. Tutaj, słuchajcie, też zabieramy piłę i uwaga, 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 aha, dobra, tak będziemy się bawić, ale patrz, on to wybije, a ja to, słuchajcie, znowu wbijam. Dawaj, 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 ja to spróbuję właśnie tutaj ładnie, pięknie dobić. Okej, bo mamy 2 do 2, słuchajcie, no nie mogę tego przegrać, no nie ma takiej opcji. Pół! Dobra, przebiliśmy to, no ale widzicie, co tu się odwala, słuchajcie. Dobra, pół! Ajajajajaja, o, jakim lobem, pał! Mamy, słuchajcie, 3 do 2, co nie? Więc słuchajcie, śmiga, na razie, słuchajcie, śmiga. Mamy tutaj, słuchajcie, piłę, więc oj, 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 o, będzie, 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 4 do 2, słuchajcie. No to teraz jedyne, co nam pozostaje, to, słuchajcie, już tylko bronić naszej bramki i oczywiście, no wiadomo, słuchajcie, wiadomo, wywalać tą piłkę, słuchajcie, jak najdalej się tylko da, co nie? Ej, mega się jaram, że w ogóle, słuchajcie, w to gramy. Ja bardzo, bardzo dawno w to nie grałem i kompletnie, przysięgam, kompletnie nie rozumiem, czemu ludzie nie lubią tej gierki. Moim zdaniem ona jest w top 5 map w calutkim Stumble Guys, ale jestem mega ciekaw waszej opinii. Dalibyście ją w top 5 czy top 10 map? Serio? Ja bym dał. A teraz uwaga, uwaga, patrzcie, co się dzieje. Mamy Block Dasha teamowego. I jak to wyszło? Jest 3 ludzików w jednym teamie i jest jeden ziomek, słuchajcie, w teamie przeciwnym. I teraz, właśnie, to jest bardzo dobre pytanie. Niby, uwaga, niby powinniśmy móc go rozwalić, słuchajcie, a i tak będziemy grać dalej. Bardzo ciekawa rzecz się stała, popatrzcie, taka, że, no właśnie, nie wiem w jaki sposób, słuchajcie, ale uwaga, i tak graliśmy w 8 osób. Zauważyliście to? Bo nie wiem, czy po prostu zwróciliście na to uwagę, ale na początku ustawiłem 6 graczy, a i tak zrobiło nas się 8. Dobra, tak czy inaczej, słuchajcie, tego gościa trzeba tutaj właśnie jakoś wywalić, słuchajcie, zdecydowanie go trzeba w jakiś sposób, słuchajcie, tutaj właśnie wywalić. Okej, on jest mega dobry, więc to, słuchajcie, wcale nie musi być aż takie proste, ale ja bym tutaj delikatnie na niego właśnie tak poczekał. Okej, on mnie spycha, ale zaraz go tutaj, pół! Złapiemy! Ajajaj, on złapać to w tym momencie złapał mnie, ale spoko, mamy Savito Los Papitos i słuchajcie, dalej liczę na to, że uda się go rozwalić. Jak uda się go rozwalić, a on w ogóle chyba był kiedyś czempionem, słuchajcie, więc może być ciężko, to no właśnie chyba będziemy mogli grać samemu, co nie? Cysiu nam tutaj odpada, ale spokojnie, słuchajcie, jeszcze nic takiego się nie dzieje, dobra, Pół! Ajajajajaj. Ej, trudna gierka, trudna gierka, bo ja chcę pokazać, słuchajcie, mit, a tu się nie da, co nie? Dobra, czekajcie, odrodzę swojego ziomka, będzie wtedy troszeczkę łatwiej. Ajajaj, co on tutaj, słuchajcie, odwala, nie? Co on tutaj, słuchajcie, odwala? No tak, on ma wszystkie, słuchajcie, emotki tego świata, więc może z nim być, słuchajcie, bardzo, bardzo ciężko. Pół! Dobra, odpadł! I czy my dzięki temu, słuchajcie, patrzcie to! Patrzcie to! Ten mit działa! Ten mit działa! Gramy sami! Gramy teraz w tym momencie sami! Okej, jak on odpadnie, no to nasza gierka oczywiście i tak się kończy, ale w teorii jest w stanie ziomek nas odradzać w nieskończoność. Ocie pierun! Ej, to naprawdę działa! Serio, patrzcie, czyli wystarczy wziąć botów, żeby nie grać oczywiście z ziomeczkami, których trzeba rozklepać, tak jak my to zrobiliśmy. Patrzcie to, on mnie odrodzi. Ej, gramy sami. Nie wierzę, to naprawdę działa. Patrzcie, wyeliminowane drużyny 0 na 1. Zaraz spróbujemy znowu zrobić to samo, ale no właśnie, bez jakby graczy, tylko że z botami, żeby mieć tylko i wyłącznie swoich ziomków w teamie. Widzicie? Możecie w nieskończoność tutaj ginąć, odradzać się, testować różne save'y. No popatrzcie, ja nie wiem, ja idę się bawić teraz. No w zasadzie, że słuchajcie, no ja właśnie mogę sobie teraz zginąć, co nie? Albo ej, nawet lepiej, nie sejwuję, nie sejwuję, nie sejwuję. Dawajcie, zginąłem i od razu mnie odradza. Piękne. Uwaga, idę znowu sobie zginąć i czy mnie odrodzi właśnie w tym momencie? O kurde. O kurde, teraz to trochę przekozaczyliśmy, bo każdy zaczął odpadać, bo zobaczył ten bug. Ale z grubsza rozumiecie, o co chodzi i popatrzcie, ziomek i tak to wygrał ten nasz przeciwnik. Okej, mamy wybranych 8 osób, oczywiście zaznaczamy boty i w tym miejscu mamy Stumble Soccer. Tą gierkę trzeba zagrać. Oczywiście, jeżeli tu będą tylko boty, to raczej łatwo będzie to wygrać i potem bierzemy Block Dash Team. Sytuacja będzie wyglądała w ten sposób, że do naszego triku tak naprawdę potrzebujemy w zasadzie siebie i dwie osoby, bo tutaj z botami to nie będzie tak kolorowo. Więc patrzcie, mamy 3 na 8 i pytanie, czy wszyscy trafimy do jednego teamu w piłce, co nie? To jest bardzo dobre pytanie. Patrząc po skinach, wydaje mi się, że tak, że mamy gotową odpowiedź. Popatrzcie, jesteśmy tak, wszyscy jesteśmy razem i jest z nami jeden bot, a to bardzo dobra informacja, słuchajcie, to jest mega kluczowa informacja z tego powodu, że właśnie zaraz na Block Dashu spróbujemy go wywalić. Dokładnie tak, okej, ja nie wiem, słuchajcie, co tutaj ziomel odwala, ale dawaj, bierzemy tą piłę i słuchajcie, tutaj trzeba wygrać. Ej, ja naprawdę się mega jaram, że sprawdzamy takie błędy, ale czy ten błąd, słuchajcie, jest na minus dla właśnie Stumble Guys? No nie, to jest wow, czemu mi przywaliłeś? To jest mega kozackie, słuchajcie, że taki błąd właśnie działa. To jest akurat mega grube, bo no właśnie, ile razy ja w życiu chciałem, słuchajcie, grać sobie Block Dasha, móc zginąć, potem testować, wiecie, różne save'ito, Los Papitos, potem się odradzać i... No właśnie, nie dało się. Nie dało się takich rzeczy nigdy robić. Wow, jaki lobik! Ej, to było mega tłuściutkie. Jeszcze dodatkowo w całym tym naszym micie pomaga nam ta gierka. Stumble Soccer. Nie, no to jest boskie, słuchajcie, to jest po prostu boskie. Mamy 11 do 0, dawajcie jakiś rekordzik spróbujemy. Nie pamiętam, słuchajcie, jaki będzie rekord, ale...
Ej, ta kostka też to popycha? Wow, wow, poczekajcie, spróbujemy to kostką robić, słuchajcie. Poł! Ej, ono coś tam popycha jednak, no. I w ogóle mamy 13 do 1, czyli jakiś, słuchajcie, bot jednak nam strzelił gola? Ty, ale jazda. Ty, drugiego nam walnął, nie! Nie! Co wy tutaj odwalacie? Nie! Dobra, kostka popchnij. Poł! Ej, popycha XD! Poł! Dobra, dawaj. I jeszcze jedno. Poł! 16 do 3, 17 do 3. Tutaj poł! Zabieram wam tą piłę. Nie, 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 nie. On to strzeli, on to strzeli. Dobra, dawaj, samobuja! Co tu się dzieje dzisiaj, widzowie? Dawaj, samobuja, co mnie to? Co mnie to? Lecimy, słuchajcie, dalej. Dobra, kosteczka, okej. I popatrzcie, czas 0 sekund. Teraz mega ważne pytanie, słuchajcie. Kto przeszedł dalej? Uwaga, jak to będzie wyglądało? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tak, jest nasz team. I no właśnie, był jeszcze jeden bot, więc jak będzie teraz? Uwaga, uwaga, trzymam mocno kciuki. Okej, okej, poczekajcie, rozjechało nam się. No nie! Ej, jeden z naszych ziomków wylądował, słuchajcie, i tak w teamie przeciwnym, ale to nie zmienia aż tak wiele, bo popatrzcie, jak to jest. Jeżeli, słuchajcie, teraz uda nam się go wywalić, no to tak naprawdę będziemy dalej mogli w nieskończoność grać sobie na tym blockdashu. O kurde, nie ciebie chciałem rozwalić akurat, sorry wariacie, ale kumacie z grubsza zasadę, co nie? Że będziemy mogli naprawdę, słuchajcie, w nieskończoność się tutaj bawić, tylko że trzeba się nam właśnie pozbyć, słuchajcie, tego jednego ziomka. On oczywiście używa tutaj tarczy, więc trzeba będzie tutaj poł! Dobra, okej, sayonara. No i teraz w nieskończoność, tak mi się przynajmniej wydaje, możemy się już bawić. Odradzam naszego ziomka. No i co? Ja teraz mogę sobie zginąć? A właśnie, idę se zginąć. Idę se zginąć. I co? Jasia JVB. No, sejwujesz, tak? Tylko że jak zginiesz, to stary, wiesz, że bot nas nie odrodzi, nie? Aha. Aha. Okej. No, Matej P61. Dobra, ale ja tworzę tutaj jeszcze jedną gierkę, gdzie już pominę ten etap piłki i będę chciał właśnie sprawdzić, czy można tak zgryfować grę, żeby w non-stop jakby się respić, co nie? No, w nieskończoność. Dobra, w sumie jest nas czterech, powinniśmy trafić wszyscy do jednego teamu. Zobaczmy, czy aby na pewno, patrząc po skinach, to chyba nam się udało. Tak, wszystkie śmieszne skiny są, słuchajcie, u nas, więc cały team nie jest botów. I teraz, no właśnie, no tylko trzeba tutaj wygrać, więc to nie będzie jakoś tam pewnie strasznie, strasznie trudne. No mówię, wam to akurat sobie przewinę. Ej, zróbmy test, patrzcie, 80 sekund zostało. Ja stoję w tym miejscu, nie będę się ruszał, kompletnie nie będę się ruszał i zobaczymy, słuchajcie, ile bramek wpuszczę. Serio, to jest mega ciekawe, wiecie co? W sumie to stanę tutaj. O, tu będę stał, tu jest, no właśnie, mega save z drugiej strony, patrzcie, patrzcie, czy on to wbije? Ej, nie, serio, oni mają szansę na wbicie tego. Podskoczę, okej, uwaga. Czy właśnie minuta wystarczy? Czy może ktoś tutaj coś trafi? W sumie to mamy dwóch bramkarzy teraz. No, zostało, słuchajcie, pół minuty, boty to nawet tutaj nie za bardzo podchodzą, ale spoko, spoko.
Powiem szczerze, kogokolwiek to dziwi? Mnie nie, ale ja wpisuję kod ABRA, więc jestem Sigmą i wy też możecie, tylko wpisujcie kod ABRA w sklepie. O, są blisko, są blisko! Ale zostało 5 sekund. No dawaj, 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 chociaż jedną bramkę strzelcie, chociaż... Ej, w sumie to właśnie wpada, <laughs> patrzcie to, lol. Szkoda, że po czasie. No i teraz tak, wszystkie boty sobie odpadają. Pytanie, jak będziemy podzieleni w teamach? No bo uwaga, mamy tego Block Dasha, okej, ja widzę, że jestem tutaj właśnie z naszymi ziomeczkami i Arekol Pol, czyli Gold. No potencjalnie, słuchajcie, może mieć tutaj z nami przerąbane. Oczywiście musimy go, słuchajcie, teraz rozwalić. No nie ma innej opcji, słuchajcie. No choćbyśmy spuchli, to po prostu musimy, słuchajcie, go tutaj rozwalić, no bo na tym polega jakby, no powiedzmy sobie szczerze, ta gierka, co nie? Więc oj, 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 oj. Kolego, kolego. Pa, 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 pa. Dawaj go gdzieś tam na bok i ja go wtedy tak spróbuję tą kosteczką, co nie? Tak delikatnie, tak delikatnie go tutaj tak pak, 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 pa. Aj, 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 aj. Ej, to nie było takie dalekie, akurat powiem szczerze, ale dawajcie, leci. O cię pierun, o cię pierun! Kolega to chyba sobie wziął do serca, żeby mnie tutaj Mój ziomek! Mój ziomek mnie wrzucił! Co? No dobra, przynajmniej mnie uratował. Ej, ale słuchajcie, no musimy go jakoś rozklepać, no bo czemu moje ziomki nie chcą go bić, słuchajcie? A to jest pododcinek, no żadnej złej energii tutaj nie ma, że... Czemu znowu mój ziomek mnie rozwalił? Ej, nie, serio, bo trochę tego nie kumam jakby, o co tutaj chodzi? Czemu on mnie rozwala? Przecież to my mamy jakby tego typka tutaj jakby rozwala. Co tu się dzieje? Dobra, słuchajcie, przeskoczę sobie tędy, ładnie, pięknie. Tutaj po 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 po! No nie! No nie! O! Teraz jest szansa, że odpadnie, słuchajcie. Teraz jest duża szansa, że ziomek O kurde, no tak, on ma, słuchajcie, zdolności, co nie? Więc tutaj wcale nie musi być, słuchajcie, z nim tak S, ale no daj mi to pokazać, typie. Daj mi to O! No nie, no nie wierzę. Serio? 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 Ja wiem, że on jest dobry, ale bez przesady. Dobra, teraz go, słuchajcie, wykostkuję. Ja mogę też sobie odpaść i uwaga, teraz czysto na papierze powinno to działać. Jestem właśnie respiony, słuchajcie, i chcę zobaczyć, czy w nieskończoność będziemy w stanie tutaj grać. Oczywiście po... Pozdro dla Arka. W sumie nawet spoko, że tym razem mnie rozwalił ziomek, bo właśnie będę mógł to przetestować. Okej, dzięki za odrodzonko, dzięki, dzięki. No i widzicie, możecie się właśnie klepać tutaj z ziomeczkami, co nie? Serio, możecie się tutaj totalnie klepać i no tak naprawdę to dopóki jeden... O kurde! Dopóki jeden z was zostanie, to jesteście w miarę safe, co nie? Dobra, lecimy w takim razie, słuchajcie, lecimy, poczekajcie. Ja bym tutaj spróbował to tak przeskoczyć. Dobra, odrodzę tutaj właśnie ziomka, żeby tutaj nie było żadnej lipy. Odrodzę... Aj, w kolce go trochę dałem, sorry. To nie było akurat planowane, żeby nie było, słuchajcie. To akurat nie było planowane, ale widzicie, jak tutaj się da dobrze bawić. O kurde, ej, ej! Jak mnie ścięło dziwnie! Ej, to było akurat porąbane trochę, ale spoczko. No i popatrzcie, no można się tutaj bawić, no kurde, można się tutaj, słuchajcie, Aaaa! Jak ja <laughs> Jak ja trafiłem w ten laser, słuchajcie, tego nie wiem. Naprawdę, ale dawajcie, słuchajcie, robimy kolejnego save to Los Papitos, czyli pach i puch! Tutaj, uwaga, robimy... A...
Co? Co? <laughs> O, co my robimy? Ej, dobra, to było mega przetłuste akurat. O, ja cię... Sunę, co to by... Wow! Wow! Ej, bez kitu, naprawdę można w nieskończoność się bawić ze znajomymi. Serio, tak... Co jest grane? Co jest grane? I znowu mnie będzie odradzał. Wow! Wow! Dobra, no to w takim razie, słuchajcie, ja będę testował tutaj wszystko, co się praktycznie da, no nie? Bo i tak w teorii się zrespimy, o ile, no właśnie, jakiś ziomek nas nie wytłumaczy. Dobra, słuchajcie, stanąłbym tutaj pod save'a. Chciałbym spróbować, słuchajcie, sobie tutaj ładnie, pięknie zasejwować. Zobaczmy, jak to Aj, przepchnął mnie, serio? Ej, ale on akurat widział, że sejwuje. Z czystej przyzwoitości mogłeś po prostu dać mi to zrobić, bo byku. Ale dobra, nie ma tego złego, słuchajcie, lecimy dalej, bo ziomek mnie odrodził. No i właśnie to jest O, dobra, chciałem tutaj pomóc, no ale widzicie, co się dzieje. Aj, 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 no teraz mnie uderza. Ej, bo zaraz obaj odpadniemy i tyle z tego zostanie, co nie? Więc uwaga, save los papitos. Tutaj robimy w ten sposób, dobra, odrodziliśmy znowu swojego. Nie, no to jest boskie, słuchajcie, to jest po prostu boskie. Co tu się dzieje? Dobra, Inter nam odpadł. Ja też mogę już odpaść, po prostu chcę, słuchajcie, zasejwować. O kurde, ale on se przeniknął, widzieliście to? Ej, mega grube, że on sobie tak przeniknął. I patrzcie, jak łatwo, słuchajcie, przynajmniej potencjalnie, jak łatwo, słuchajcie, nauczyć się w ten sposób sejwowania, co nie? No kurde, w nieskończoność możesz się bawić, w nieskończoność. Ej, to jest mega. To jest, słuchajcie, przeniesamowite moim zdaniem. Wow. Nie mam po prostu, słuchajcie, nic więcej do dodania. Ten schemat działa, możesz z ziomeczkami w nieskończoność się respić. Jakbyś miał cheaty. Po prostu. Jakbyś dosłownie miał cheaty. O kurde. Dobra, robimy sobie tutaj piłeczką. O, co? No oczywiście, włącza się stoperan. Po jakimś czasie, słuchajcie, no już musi być tutaj stoper. No nie ma innej opcji. O kurde, ale on sejwuje. Ojo. No dobra, on jest niezły. No i dobra, ja się respię. Ej, a spróbowałbym tutaj. Nie, tutaj moim zdaniem... Nie, nie dałoby się. No tam były 4 bloki szerokości. A, dawaj, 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 wariacie. Robimy sobie tak, robimy sobie tutaj tak. I co, znowu los papitos savitos? No wiadomo, że tak. A jak żeby inaczej? A jak żeby... No nie po mojej głowie! On też odpadł. Wjechał sobie stoperan i rozjechał, widzowie. Wpisujcie kod ABRA.